Czy Polacy ewakuowani z Izraela będą musieli pokryć koszty ewakuacji? Pojawiają się takie informacje w sieci. Portal Fakt podaje, że w związku z atakiem Izraela na Iran ambasada R P w Izraelu miała zdecydować się ewakuować Polaków, którzy są obecnie na terenach zagrożonych. Z informacji, które uzyskało Radio ZET wynika, że w Izraelu przebywa ponad dwieście osób. Polsat News przekazał z kolei, że ambasada wynajęła prywatną firmę autokarową, a do kraju Polacy wrócą połączeniami czarterowymi lub rejsowymi. W oczekiwaniu na samolot konsulat polecił, aby ewakuowane osoby zorganizowały dla siebie nocleg. Według nieoficjalnych informacji każdy, kto zdecyduje się na wyjazd z Izraela, musi sam pokryć koszty podróży. Sprawę ewentualnego pokrycia kosztów ewakuacji polskich obywateli z Izraela skomentował między innymi Mateusz Morawiecki, który podsumował to słowami: rachunek za ratunek. W państwie Tuska nawet za ucieczkę przed wojną musisz zapłacić. Zaś Paulina Matysiak napisała: kochani, pamiętajcie, jak ewakuacja to tylko z pełnym portfelem. Z kolei europoseł PiS Bogdan Rzońca przypomniał zaś, że za rządów PiS ewakuacje odbywały się za darmo, ale krytykowano warunki lotu. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Polski przekazało Faktowi, że resort nie prowadzi obecnie akcji ewakuacyjnej.